Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. W dzisiejszym odcinku zajmiemy, pokażę wam dwa giveawaye, właściwie takie airdropy, a nawet trzy można powiedzieć. Zapraszam więc do oglądania. Myślę, że już tutaj możemy przejść sobie. E, są to airdropy na CoinMarketCap. Zrobimy dwa takie quizy, ja wam pokażę odpowiedzi oraz jak to uzyskać. Więc jak stworzycie sobie konto na CoinMarketCap, to nie jest proste, tu się logujecie, tu tworzycie sobie konto, wchodzicie sobie w Learn, Earn, otwiera wam się taka zakładka i tu macie dwa quizy, macie F O L oraz Cyber, wchodzicie w Earn Cyber, najpierw zrobimy tego e, Cyber, Cybernito, quiz, wchodzicie tak i tam poniżej macie Start Quiz, ja linki wam też również dam, żeby było szybciej w opisie. Także tutaj już mam mm, Cybernito, aby właśnie zacząć robić quiz i tutaj klikam Start, nie jestem robotem. Potwierdzam, zgadzam się na to wszystko. E, tak, przeczytałem. E, adres e-mail. Adres podajecie, który stworzy do, do stworzenia CoinMarketCap, do tego konta. Teraz Binance U I D. E, to na swoim Binance, jak się zalogujecie, to są same cyferki. Tak, i teraz odpowiadamy na pytania. Cybernito, Cybernito, dobra. Tu ja mam opis, o, o, odpowiedzi i pierwsza odpowiedź, druga odpowiedź. Jakby zatrzymujcie sobie, może, może tak będzie wam pro, prostej, prościej. All of them. Yy, Ethereum only. Ósmy, osiemnasty. Yy, tak, odwiedziliśmy ich stronę. I teraz podajecie adres E R C dwadzieścia. Również mam to tutaj do skopiowania. Wpisujecie. Next. Yy, I teraz ważny krok. Trzeba dodać sobie e, Cybernito e, do watchlisty. Zaraz to jakoś tu zrobimy. Nie pamiętam, jak się to robiło. <laughs> E, tak, tu mamy watchlist. Klikacie sobie add coin. E, cyber. To jest ostatnie. Select. I teraz zjeżdżacie sobie na właśnie tego Cybernito. I tu gdzieś będzie, żeby zupdate'ować swoją a share, klikacie copy. Tutaj musicie sobie public zaznaczyć. Sorry, staram się to tak ten, wiecie, zawsze to robię z automatu. Submit. I w tym momencie przeszliśmy quiz, tak? A nie, jeszcze musimy tutaj potwierdzić, że nie jesteśmy robotem. Submit form.
I to by było na tyle. Dziękujemy za udział w pierwszym quizie. Więc to możemy sobie zamknąć, ja tego zamykać nie będę, żeby wam dać link. Teraz wchodzicie sobie na drugi quiz, Earn F O L. Mm, również zjeżdżacie sobie na dół. O, otworzyło mi w całym oknie, nie chcę w całym oknie start. Nie jestem robotem. E, sprawdzę, czy się na pewno nagrywa. Tak. Akceptujemy. Przeczytaliśmy. Podajecie maila. Podajecie U I D. Teraz tak, to jest to U I D u mnie. I teraz tak. Decentralize. E, Folkee. All of. For cash. Fo, Folie N F T. To będzie to. E, tutaj wpisujecie F O L, wszystko z dużych. I ponownie to samo, wpisujecie swój E R C dwadzieścia adres. E, I do watchlisty trzeba dodać, wchodzicie tak. Na swoją watchlistę wpis-, klikacie add coin, F O L, e, folder protocol. Folder protocol. I tutaj jak się doda, mamy folder protocol, klikacie share, copy, tak, submit, zjeżdżacie na dół, akceptujecie forma i dziękuję. I właściwie już zrobiliśmy w tym momencie dwa airdropy. Kolejnym airdropem, który wam tutaj dam, to ja go podałem na Twitterze, jest to do wygrania. Tutaj już jest mała szansa co prawda na wygranie, ale warto spróbować. E, je, też to dam w opisie. E, wykonujecie parę zadań, tutaj macie zadania i dołączacie do konkursu na Te-, Terra World, aby odebrać działkę N F T. Także tak jak powiedziałem, te dwa airdropy z CoinMarketCapa są w stu procentach ba-, bardziej powiedzmy pewne. Oczywiście to nie jest, nie jest pewne, że komuś się uda wygrać, ale naprawdę warto robić te airdropy. E, tak jak mówię, nie jest to powiedziane, ale naprawdę, naprawdę warto robić to, bo jak nie zrobicie, to na pewno nie wygracie. A tu jako dodatek możecie użyć tego, bo to, to, to sekundkę zajmie, nie? A tu macie odpowiedzi podane, więc myślę, że to łatwo pójdzie. Także myślę, że to taki szybki odcineczek z dwóch airdropów. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się.